Która paprykowa przekąska jest najlepsza?
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej. W programie, którym Ignacy chciał rozpocząć odcinek, ale ja rozpocząłem.
Jak mnie zszokowałeś, ty, największe zaskoczenie, jakie się dzieją. A jeszcze to jest pierwszy dzień, odcinek, który dzisiejszego dnia nagrywamy.
Jeden z jakichś 800, które dzisiaj musimy nagrać, czyli tyle, ile jest zdjęć na Instagramie Mniej Więcej, na którego zapraszamy, żebyście polajkowali wszystkie zdjęcia.
Tak. W dzisiejszym odcinku będziemy kosztować, próbować i wybierać jedną z najlepszych przekąsek paprykowych.
Każdy z nas oceni każdą przekąskę, którą spróbujemy w skali od 1 do 10 i wybierzemy króla przekąsek z sumowanych ocen. Zobaczymy, która z przekąsek zdobędzie najwięcej punktów. No i co? Zaczynamy.
To, żebyście wiedzieli, o czym tutaj mówimy, dla każdego z Was przygotowaliśmy próbkę papryki. Żebyście przypomnieli sobie,
Dzięki za paprykę, <laughs> dzięki mordko.
jak to prawdziwe warzywo smakuje.
Tylko, że przekąski paprykowe są o smaku wędzonej papryki, wędzonej suszonej papryki, czyli nie świeżej papryki. Chciałeś być śmieszny i cwany?
Tak. No, a ta papryka jest po prostu słodka, no to jest ten bell pepper, tak?
Nie wyszło. Nie wyszło.
To się chyba po angielsku, jest bardzo dobra.
Tak.
Bardzo dobra papryka. Akurat paprykę mamy dobrą, bo dzięki temu, że mamy tego plantacji papryki gdzie?
Pod Radomiem jest bardzo dużo. Tak, to jest ciekawostka, którą często opowiadam.
Dokładnie.
<laughs> Otóż to. Dobra, to od czego zaczynamy? Pokażcie pierwszą.
Najpierw zaczniemy od chipsów właśnie paprykowych.
Chipsy paprykowe, dobra, okej. To jest klasyk gatunku, co nie? To rozumiem chyba lejsowe wzięliście, tak chłopaki?
Imprezowy klasyk.
Okej. No nijak się mają. A tak jak mówiłeś, no to wędzona papryka, a papryka klasyczna to jest coś zupełnie innego, nie?
Bardzo wędzona papryka smakuje mięśnie. Co nie? Jak się nad tym zastanowisz, że ona mało smakuje papryką, mocno smakuje takim posmakiem mięsa.
Mhm.
Fajna, przyjemna, słona przekąska, jeden z najlepszych smaków chipsów.
Na pewno. Na pewno jest bardzo solidny.
Ale to jest, w sumie to jest całkiem, całkiem imponujące, że dwa podstawowe smaki chipsów, dobra, jeden z trzech smaków podstawowych, ale dwa podstawowe, czyli zielona cebulka i paprykowe są zawsze super.
No. No. No i solone, bo to są chyba, uznaje się trzy.
No właśnie mówię, że jako trzeci podstawowy.
No. No.
Ja bym zaczął od chipsów paprykowych jako taką podstawę, od której chcę zacząć iść albo w górę, albo w dół, jako że je bardzo lubię, od 7. Daję ocenę 7.
Ja myślę między 7 a 8. Jestem psychofanem chipsów. Cała szafka zawalona paczkami.
Ja też uwielbiam chipsy, dlatego staram się tutaj obniżyć właśnie, chcę, nie chcę.
No. No ja dam 8. Ja dam 8.
Ewentualnie później to poprawię, jeżeli się okaże, że będzie bardzo nisko z całą resztą.
Ja dam 8. Najwyżej skorygujemy.
Dobra, no to mamy podstawę, lecimy dalej.
Kabanosy, ja mam teraz taką historię. Mój syn wpierdziela kabanosy, ale w takich ilościach, żebyś nawet nie policzył.
Mhm.
Jedną taką paczkę małych kabanosów wcina jedną bądź dwie.
No na pewno policzę. Chcę się uprzeć, że jednak policzyłbyś te kabanosy.
Dobrze, chodzi mi o to, że jest małym chłopczykiem i je ich tyle, że ja ich bym tyle nie jadł, nie? Samo zdrowie, nie? Jak to się mówi. Paprykowe kabanosy.
Okej. Ba, nie no, czuć. I tutaj czuć właśnie przyprawę tą paprykową.
To wiesz, co ci powiem?
Mhm.
To ja bym bardziej powiedział, że to są pieprzne kabanosy niż paprykowe.
Tak, tak, bardziej pieprzne.
Tak szczerze, tak szczerze.
Mhm.
To są bardziej pieprzne dla mnie. A to jest papryka chili, czy co to jest?
Bo czuję w niej pieprz.
To są paprykowe kabanosy,
Paprykowe, paprykowe.
Po prostu paprykowe.
tak, paprykowe, paprykowe.
Okej. No to powiem tak. Gdybym miał oceniać w kategorii,
Papryka.
to wcale by tak wysoko nie były. One są niezłe.
Ja bym powiedział, że taki papryk wega trochę nawet.
Mhm.
Trochę taki papryk wega.
Papryk wege, wege nawet, no.
No nie wege, bo z mięsa.
A, no też prawda. Papryk wega. Powiem tak, mam dylemat, bo to nie są złe kabanosy, ja lubię kabanoski i w ogóle smakowe też są bardzo dobre. Z tym, że on nie jest paprykowy i mam z nim problem, bo ja nie czuję w nim papryki, czuję w nim...
Ja powiem... Ja daję mu ocenę 4 za paprykę. Poczekaj, Hubert, poczekaj. 4 za paprykowość, 8 w smaku, czyli 6 za kabanosa paprykowego.
Mhm. No ja mam bardzo podobnie, chciałem dać 4,8, chciałem dać, jakby, więc tak samo również u mnie 6.
Bo myślę, że ocenianie tego tylko pod względem, czy to jest smaczne, czy nie, jest nie fair i musimy wyciągać ważoną własną ocenę tego, co wpłynęło na to, żeby ten kabanos otrzymał szósteczkę tutaj.
Mhm. Otóż to. Otóż to plus, tak jak nazwa odcinka mówi, szukamy przekąsek paprykowych, a nawet niezależnie od tego, że to jest dobre, to jest bardziej to pieprzne niż paprykowe.
Tak. Tak, ale jest bardzo smaczne.
Tak.
Wafle paprykowe.
Wafle paprykowe!
Jadłeś kiedyś?
Nie.
Ja też nie. Właśnie jestem bardzo ciekaw. Jak to?
Wafle.
Hmm? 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 Hmm?
Dwa.
Hmm?
Nie ma tutaj papryki.
To jest zwykły wafelek.
To jest zwykły wafelek. Dobra.
Dobra, zjedzmy.
Zwykły wafelek.
Zróbmy jeszcze tak, weź te dwa złap i przegryźmy je dwoma częściami ust, nie?
Tak. I są leciutko takie pieprzne. Ponownie. Ponownie takie pieprzne są.
Nie, nie są. Ja mam wrażenie, że jakby one nam wyciągnęły z zębów najsilny smak.
Nie no, bo pamiętaj, że zwykły wafelek praktycznie nie ma smaku, co nie? Zatem każdy smak, który czujesz w tym wafelku, który jest czymś innym aniżeli wafelek, to jest ten smak tej wędzonej papryki. Ja go oceniam w skali, no ja właśnie na dwójkę oceniam.
No to to jest coś między 2 a 3. No ja dam...
Jest to smaczne, ale to też nie jest aż tak smaczne, w sensie, jeżeli miałbym wszystkie przekąski wybrać, to wafelek...
Znaczy ja lubię wafelki, ja lubię na przykład wafelki klasyczne takie wafelki.
Ale ja już bym właśnie wolał klasycznego wafelka, aniżeli wafelka, który imituje wafelka paprykowego, a taki no papryk wegeta.
No więc tak, jakby inaczej. Smakowo to są dobre wafle, okej, są 3.
Ja daję dwa papryki wegi w skali 10.
<laughs> Dobra, inaczej, wafelek był 4-5 dla mnie i gdyby był sam wafelek, bo dla mnie po prostu przeciętna. Paprykowego smaku tu nie czuję, więc coś między 1, 1, 2.
Nie oceniam wafelka w smaku wafelka, bo w ogóle nie wyczuwam tutaj papryki. I to jest dla mnie problem.
No, w kabanosie było inaczej.
W kabanosie czułem paprykę, mimo wszystko.
Dobra, ja tu dam 2.
Dobra.
Jakby ważona moja ocena niech będzie 2, to szkoda.
Tak, a szkoda, szkoda, bo to było ciekawy, ciekawy pomysł.
Trochę liczyłem, że będą.
No też. Miałem nadzieję, że poczuję właśnie taki bell pepper mocny.
No, ale nigdy, nigdy go nie jadłem, więc...
Ale tylko to widać, że nie w tym kościele biły te dzwony.
O, jaki lingwista, dobrze, dobrze, smak.
No, idziemy do kolejnej przekąski.
Tutaj to wygląda dużo bardziej obiecująco.
No tak. Weźmy to takie mocno...
Mhm. Nie no, Ignacy, o tak się je tego.
Dobra.
Weźmy, co my udajemy, że pojemy?
Dobra, co my udajemy? No.
No i aluwina.
No to jest paprykowa przekąska.
Największy polski crusher.
Mhm. I to jest paprykowa przekąska.
Nie tak dobre jak chipsy.
Mhm.
Nie tak dobre jak chipsy, ale bardziej paprykowa niż chipsy.
A ja wiem.
Ja za smak daję 6, za paprykę daję 8, czyli 7. Dla mnie 7, to jest siódemka.
A ty nie dawałeś 7 też na chipsy?
Mhm.
7 dawałeś na chipsy, czyli dla ciebie to jest skala chipsów.
Tylko że chipsy miały 8 za smak, 6 za smak papryki. Chociaż wiesz co, chciałbym podnieść, Hubert, jeżeli to nie jest problem dla ciebie. Chipsy do ósemki.
To wracasz do mojej oceny. Do mojej ja dam 8, no.
Chipsy do ósemki.
Czyli podnosisz, dobrze.
Chipsy są naprawdę żyleta.
No to inaczej, bo ja dawałem pierwotnie chipsy na 8, więc tutaj te orzeszki mi idą na 7, na lokatę 7.
No 7, 7.
No, czyli jak nie będzie chipsów, to będą orzeszki.
Nie można mi dać więcej.
Tak, gdyby nie było chipsów, to bym wziął orzeszki paprykowe.
Mhm.
Są bardzo, gdybym miał brać tylko paprykowe przekąski.
Chyba że zaraz się okaże, że jeszcze coś lepszego znajdziemy.
No, o, zobaczmy.
Mam nadzieję, że zaraz coś znajdziemy lepszego. Idziemy dalej. Beef jerky.
Żeby nie było papryki wegety, to właśnie mamy beef jerky.
Duże oczekiwania mam, ponieważ mięso suszone i wędzone powinno bardzo mocno pochłaniać smaki.
Beef jerky. Lubisz beef jerky? I pochłania.
Mm. O! O! I tutaj mówimy papryka przez duże P.
Mhm. To powiem Ci tak. Ja za paprykowość dałbym tu 9, ale ja smakowo nie przepadam za tym i mam poczucie, że gdybym zjadł więcej niż jedno, to by mi zamuliło całą gębę.
Też. Dla mnie również beef jerky jest takie ciężkie do jedzenia jako przekąska, której się je jakkolwiek więcej sztuk, aniżeli jedną.
No.
Mm.
Ja coś między 9 a 6, 6 za smak.
Ja nadal tutaj, ja chciałem dać tutaj ósemkę. Ja chyba daję za ocenę paprykowej przekąski, to jest po prostu, to nie jest mój smak beef jerky. Ja nie jestem największym fanem beef jerky, ale za samą paprykowość i za samą przekąskę, za samo wypełnienie, czy to jest dobra paprykowa przekąska, daję ósemkę, bo to jest dobra paprykowa przekąska. Jest mocna, jest ostra, jest mocna paprykowa, mięsna.
Dla mnie nie jest to smak jak chipsy. Jest mocniejszy paprykowo, w sensie jeżeli chodzi o ten pułap, to będzie mocniejszy, ale smakowo dużo gorzej i według mnie męczący na dłuższą metę.
Mhm.
Ja bym tu stanął na 7, czyli poziom orzeszków mniej niż chipsy cały czas.
Mhm.
Na pewno jest mocny i w ogóle też jest bardzo pieprzny, czujesz na końcówce?
Mhm. Jest bardzo potężny ten smak.
Jest bardzo, jest taki, jest ten.
W sensie bardzo mocno dominujący, no.
No, dobra.
Ale jest spoko, jest spoko.
Jest spoko, jest dobry.
O!
Sunbitesy. O, poleciał mi jeden, przepraszam.
I to jestem ciekawy.
Ja też w ogóle te sunbitesy takie...
Nie, w szkole dużo osób jadało, pamiętam.
Okej. Mamy nowego pretendenta o... Wow.
Patrz, i to jest papryka, gdzie czujesz wędzoną paprykę, nie tą syntetyczną, taką chemiczną, chipsowy ten smak papryki.
Mhm. Wow. To jest tak, jak chciałem, żeby smakował tamten crackers.
Mhm.
To jest dokładnie to, czego chciałem.
Bardzo dobre.
To jest już na poziomie 9, ja się zastanawiam, czy będzie dziesiątka.
To ty 9 myślisz?
Ja już 9 myślę, bo to jest nie dość, że to jest super smaczne, możesz to jest w większej ilości i nic nie krzyczy tak bardzo papryka jak to.
Mhm. Z bólem serca, jak uwielbiam chipsy paprykowe,
Nie mają podjazdu, jeżeli chodzi o paprykowość.
nie mają podjazdu, jeżeli chodzi o paprykowość. Inaczej, gdybym miał wybierać, czy chipsy paprykowe sobie, czy to wziąć, wiadomo co wybrać.
Wiadomo, wiadomo co wybierzesz, wiadomo co ja też bym wybrał, wiadomo co też w sklepie wiesz, ale...
Tak. Ale jeżeli chciałem zjeść przekąskę paprykową, 9 tutaj.
Mhm.
Bardzo dobre.
Bardzo, naprawdę.
Proszę. Bardzo dobre. Cóż to jest, panowie?
Najcudowniejsza rzecz, jaka chyba w tym programie kiedykolwiek była na tym stole.
Czyli? Nie wiem, co to jest.
Wydaje mi się, że to są chipsy bekonowe o smaku papryki.
To jest połączenie waszych marzeń, mianowicie to są chipsy mięsne o smaku papryki. I co, spełnienie marzeń?
Z każdą kolejną sekundą coraz bardziej się przekonuję. Pierwsze był takie zaskoczenie, bo się spodziewałem więcej, ale im dłużej go żułem, tym bardziej zaczął mi smakować.
No. A to cholerstwo musi być niezdrowe już.
Czy ja wiem?
Mhm.
Zależy. Jeżeli to jest naprawdę tylko suszone mięso, które nie ma za dużo innych dodatków, to może nie być takie tragiczne.
Nie wiem.
Powiem tak, jeżeli chodzi o smak tego, szczególnie jak się to trochę pożuje, to zostaje naprawdę fajny taki bekonowy posmak.
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, wiesz, bo to nie zostawia aż tak paprykowego smaku jak bekonowy.
I właśnie nie jest to, to jest tak, pod względem smaku ja tutaj daję solidną ósemkę, to jest naprawdę smaczne.
O, no.
Pod względem paprykowości jedynie czwórkę, niestety, to musi być 6.
Nie, nie, to ja czuję troszkę wyżej paprykę. Ja czuję paprykę na 6 tutaj, bo pozostaje na języku, jak puścisz ją sobie, zależy jaki kawałek trafisz.
Mhm. Nie, jeszcze no to.
Smakowo 8, więc ja bym postawił na 7. O to mamy prawo się trochę nie zgadzać czasami jednak.
Tak, ale to jest świetne, to jest naprawdę fajna przekąska. Gdzie wy to dorwaliście?
Bardzo dobra przekąska. Gdzie to rwaliście w ogóle?
W sklepie normalnie spożywczym dużo, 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 wielkopowierzchniowym.
Okej, okej.
Okej.
Dobra, nigdy nie jadłem wcześniej.
Jestem ciekawy w ogóle, będę sobie później zobaczę tego opakowanie. Chcę zobaczyć, jak bardzo to jest niezdrowe.
No, to sprawdzimy sobie.
Prażoniki chrupki. Jedne są fit chrupkami, a drugie są zwykłymi chrupkami.
To są te Drakule, czy jak one tam były, że można było włożyć sobie jak ten, jak wampir.
I być wampirem.
No.
Kształt jest bardzo losowy.
Albo jak maczugi, nie? Maczugi były kozaki.
No, tak, tylko że...
Nie obrażę maczug.
Nie no, były
Mówię, że maczugi były kozaki.
Tak, ale
kozaki właśnie.
No.
nie porównuj.
No dobra, chrupki paprykowe są chrupkami paprykowymi.
Czy nie są ani za mocno chrupkami, ani nie są za mocno paprykowe.
Dlatego zawsze wolałem wybrać chipsy lejsy niż chrupki paprykowe.
Ale może fit chrupki uratują.
Zobaczmy.
Przyjemna konsystencja.
Koalicję chrupków zdrowych, niezdrowych o smaku paprykowym i podobnym światopoglądzie oceniam na 4.
Aha. Mhm. Nisko.
Nie jest ani paprykowe, to w ogóle nie jest ani paprykowe, ani smaczne.
To w ogóle nie jest paprykowe, no.
To nie jest paprykowe, jest odrobinę smaczne, ale...
Ja będę odrobinkę łagodniejszy tutaj. W związku z jakby według mnie jest to bardzo przyjemna jako tekstura i do samego jedzenia. Dałbym tu mniej więcej 7 i coś.
To mnie nie denerwuje, że to w zębach zostaje. To ci zostaje strasznie w zębach.
Wszystko nam zostaje w zębach.
No ale to zostaje ci tak, wiesz, że ci uzupełnia, wiesz, całkowicie zęby.
Dobra. To ja wielką koalicję chrupkową oznaczę na 5.
Na 5.
Na 5.
Mhm.
To jest jakby moja ocena.
Bez zachwytu, bez zachwytu z tymi chrupkami.
Bez zachwytu. I to już mamy wszystkie.
Nie, teraz czas na grande finale.
Grande finale, zapraszamy.
Wiedziałem.
Czas na paprykowy popcorn, moi drodzy.
Popcorn paprykowy. I zaraz zobaczymy, czy wszystkie sieci w kin muszą to wprowadzić w końcu.
Bardzo chętnie.
Dobra, spróbujmy. A to sami robiliście, czy takie jest?
Paczkowany. Jest w takich gotowych paczkach.
Czy tak smakuje zawód?
Mhm. Jest nieposolony. Nie ma smaku papryki.
Aha. O, przepraszam, wpadłem.
Czuć proszek w nim.
Mhm.
Popcornu za dużo tak naprawdę nie czuć.
Oho.
W sensie...
Jedyne co mam paprykowe po tym to palce.
I też nie do końca.
A mam bardziej brudne, mam na myśli.
No, bardziej trudny niż paprykowe. Nie, popcorn zawód totalny, 3. Jezu, masakra, okropny jest.
No.
W sensie nawet 2, 2, przepraszam. Daję 2.
Nie, no ja zostanę na 3.
Ja nie daję 3, ja bym nie chciał tego zjeść.
Ja daję 3, bo lubię popcorn.
To jest dla mnie skala, nie chciałbym tego zjeść. A ja lubię dobry popcorn. To nie jest dobry popcorn, to jest słaby popcorn.
No inaczej. To co, jakieś podsumowanko?
Tak, no mogę Wam podsumować, że
Znaczy,
Sunbitesy wygrały.
tak, Sunbitesy wygrały, zaraz tuż za tym są chipsy paprykowe.
Sunbitesy wygrały.
I tak to wygląda.
A na sam dół jest co?
I potem, a na samym końcu praktycznie zrównaliście wafelki z popcornem paprykowym.
Inaczej, dlaczego zrównaliśmy? Dlatego, że one nie miały w sobie żadnego paprykowego smaku.
Tak. Jeżeli chodzi o paprykowość, no to... Ach, tak, no wafelki były smaczne, popcorn był niesmaczny, no ale popcorn był bardziej paprykowy aniżeli te wafelki i to też się liczy, no...
Nadal ta skala jest minimalna, jeżeli chodzi o ich tak, jeżeli chodzi o ich paprykowość.
To nadal jest wycieranie podłogi, w sensie... Szkoda, szkoda.
Szkoda. Sunbitesy miłe zaskoczenie i nie wiem, czy bym był w stanie w takich ilościach jeść jak chipsy, co widać.
Na pewno, raczej nie, ale to byłoby jakby fajna alternatywa właśnie na zasadzie takiego chrupania, żeby w mniejszej ilości też to jeść.
Raczej nie. Może gdybym jadł je, to bym był chudszy.
I to byłoby fajne, to byłoby ciekawe, to mi się podoba ten pomysł, być może sobie go wypróbuję.
Fajne byłoby, fajne też by było, gdybyście byli z nami w każdy wtorek oraz sobotę o godzinie 18. Cześć!
Cześć!